Siódma, dziewiąta. Gość poranka.
A gościem poranka siódma dziewiąta jest Adam Bielan, europoseł, prezes Partii Republikańskiej. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam wszystkich słuchaczy.
Panie pośle, we wtorek w Przewodowie spadła prawdopodobnie ukraińska rakieta przeciwlotnicza. Mówię prawdopodobnie, bo tak mówił między innymi prezydent Andrzej Duda, ale także prezydent Joe Biden. Ale pojawiły się pytania, zaczęły się pojawiać pytania od części polityków opozycji, od części przedstawicieli mediów, czy ta komunikacja ze strony władzy, ze strony rządu była właściwa? Czy być może nie należało zakomunikować pewnych faktów wcześniej, nieco uspokoić Polaków, tak by nie musieli być zdani na relacje międzynarodowe? Jak pan, panie pośle, patrzy na tego typu pytania, czy wręcz niekiedy oskarżenia, że tutaj ta komunikacja mogłaby być lepsza?
Komunikacja może nastąpić dopiero wtedy, kiedy wiadomo, znane są już wszystkie fakty, a przynajmniej kiedy wiadomo, z jakiego kierunku te rakiety, czy rakieta nadleciała. Wiemy, że była to sytuacja obserwowana tak naprawdę przez cały świat. Ja akurat śledziłem relacje z Polski wtedy na antenie C N N-u, ale, ale wszystkie praktycznie ogólnoświatowe stacje telewizyjne przerwały swoją, zmieniły swoją ramówkę i, i relacjonowały to, co się dzieje w Polsce, i wszyscy oczekiwali na głos polskich władz. Gdybyśmy wykonali wtedy jakiś fałszywy ruch, gdyby oskarżono na przykład od razu Rosję, co przecież miało miejsce w mediach społecznościowych, bardzo wiele osób zareagowało emocjonalnie, no to dzisiaj Polska by była przedstawiana jako kraj niepoważny, rusofobiczny, który ma obsesję na punkcie Rosji. W przyszłości nasz głos przy podobnych incydentach, bo oczywiście żaden podobnie tragiczny się już nie miał miejsca, bo tutaj trzeba przypomnieć o, o śmierci dwóch polskich obywateli, którym składamy kondolencje i wyrazy współczucia dla ich rodzin. Więc oby nigdy takich wypadków śmiertelnych na terenie Polski już nie było. Niemniej jednak polska wiarygodność jest tutaj bezcenna. Jesteśmy ważnym członkiem Sojuszu Północnoatlantyckiego i było bardzo istotne, abyśmy tej wiarygodności nie, nie stracili w wyniku e, e, jakichś publikowania przez oficjalne czynniki jakichś niesprawdzonych informacji, więc Trudno mi powiedzieć, czy można było wcześniej wydać jakiś komunikat, bo nie znam wszystkich okoliczności dotyczących tego, kiedy władze otrzymały już bardziej sprawdzone informacje. Zdaję sobie sprawę, że bardzo wiele osób tego wieczora było zaniepokojonych i oczywiście w przyszłości musimy też dbać o to, żeby w miarę szybko uspokajać polskich obywateli, żeby nie czerpali wiedzy z rozmaitych niesprawdzonych źródeł, których w mediach społecznościowych jest przecież bardzo dużo.
Panie pośle, nie chcę uprawiać tutaj polityki, ale wiemy oczywiście, że, że to, co wydarzyło się w Przewodowie, ma ogromny wpływ na relacje międzynarodowe, na postrzeganie też tego, co dzieje się na Ukrainie. Może to jest też dobry moment, by sygnalizować państwom Zachodu, państwom Paktu Północnoatlantyckiego, by mocniej wspierały Ukrainę, bo to wsparcie oczywiście płynie głównie ze Stanów Zjednoczonych, z Polski, z Wielkiej Brytanii, ale wiemy doskonale, że z Europą Zachodnią bywa tutaj różnie, a jakby nie patrzeć, wybuch na terytorium państwa należącego do NATO, do Unii Europejskiej, no po raz kolejny pokazuje, że ta wojna jest, jakkolwiek to zabrzmi, no bardzo realna, że ona się cały czas toczy tuż obok naszych granic, że ona nie spowszedniała, jak to czasami się wydaje, na Zachodzie i może to też jest dobry moment, by zwiększyć to wsparcie, jeśli chodzi o Europę Zachodnią skierowaną do Ukrainy.
Tak, pamiętajmy, że niezależnie od tego, co ostatecznie ustalą śledczy, to pełną odpowiedzialność za ten incydent ponosi Rosja, która tego dnia we wtorek wystrzeliła blisko sto rakiet w kierunku rozmaitych celów, co ważne, cywilnych, nie militarnych. Rosja od dłuższego czasu atakuje infrastrukturę ukraińską, chcąc Ukraińców, no można powiedzieć, zagłodzić, zamrozić w zimie. Na Ukrainie temperatura już spadła w wielu miejscach zimą, nocą poniżej dziesięciu stopni, tymczasem zgodnie z informacjami podawanymi przez władze ukraińskie blisko dziesięć milionów obywateli po atakach rosyjskich nie ma prądu. Więc mm, wszyscy chcielibyśmy, żeby ta wojna skończyła się jak najszybciej, żeby ten konflikt skończył się jak najszybciej, ale żeby tak się stało, Ukraińcy wcześniej muszą odnieść zwycięstwo. Odniosą to zwycięstwo wtedy, kiedy będą mieć odpowiedni sprzęt i odpowiednią pomoc z państw Zachodu. Polska pełni kluczową rolę w dostarczaniu tej pomocy, bo jesteśmy, można powiedzieć, takim hubem logistycznym. To przez nasz kraj ta pomoc przede wszystkim płynie.
Ale jest potrzebne większe wsparcie, szczególnie z Europy Zachodniej. Wiemy, że Stany Zjednoczone w sposób bezprecedensowy, nie pamiętam skali takiej pomocy od czasów drugiej wojny światowej, pomagają Ukrainie, ale wojna toczy się przecież na kontynencie europejskim w znacznie większym stopniu przede wszystkim kraje Europy Zachodniej, również przede wszystkim ten kraj, który ponosi moralną odpowiedzialność za wybuch tej wojny, czyli Niemcy. Wiemy doskonale, że gdyby nie polityka energetyczna, najpierw kanclerza Schrödera, kanclerz Merkel później, czyli budowa gazociągu północnego pierwszej, drugiej nitki, tej wojny by najprawdopodobniej nie było. Putin nie zaatakowałby Ukrainy, gdyby to przez Ukrainę biegły gazociągi transportujące gaz na zachód Europy, bo Putin wierzył i po dwa tysiące czternastym roku do lutego tego roku ta, ta wiara się materializowała, że mimo ataku na Ukrainę, mimo aneksji Krymu, ten gaz dalej będzie płynąć. Więc no, Niemcy, na Niemcach spoczywa szczególna odpowiedzialność. Tymczasem niestety tutaj w Brukseli, bo łączę się dzisiaj Państwa z Brukseli właśnie, gdzie trwały obrady Komisji Parlamentu Europejskiego, Niemcy blokowały tę dodatkową pomoc dla Ukrainy. Jest to wydarzenie skandaliczne i mam nadzieję, że w przyszłości nie będzie miało miejsca.
Panie pośle, to przenieśmy się zatem do Brukseli, ale jeszcze pozostając w tym temacie. Wczoraj wieczorem okazało się, że jest projekt rezolucji Parlamentu Europejskiego, które, które uznaje Rosję za państwo terrorystyczne. Przedstawiciele grup politycznych uzgodnili kompromisowy tekst po kilku godzinach negocjacji. Wcześniej wniosek o taką rezolucję zgłosiła frakcja Europejskich Konserwatystów i Reformatorów i tak się zastanawiam. Z jednej strony to jest dobra wiadomość, że taka rezolucja będzie miała miejsce i wprost nazwie się Rosję państwem terrorystycznym, ale z drugiej strony, czy naprawdę potrzeba było dziewięciu miesięcy, by, by taką rezolucję wypracować? No bo trzymając się na przykład naszej polityki, w przypadku Polski pamiętam doskonale, że rezolucja w sprawie rzekomego łamania praworządności była pisana jedna za drugą, a tutaj trzeba aż dziewięciu miesięcy, by, by stwierdzić, można powiedzieć, rzeczy oczywiste.
No, rozumiem tezy zawarte w pańskim pytaniu. Rzeczywiście jest to trudne do wyjaśnienia, dlaczego tak długo, tak oczywiste kwestie muszą stanąć, muszą, dlaczego tak długo muszą trwać prace, żeby tym zajął się Parlament Europejski. Chcę powiedzieć, że to jest ta rezolucja, która będzie głosowana w środę najprawdopodobniej na posiedzeniu plenarnym w Strasburgu, jest olbrzymim sukcesem mojej frakcji Europejskich Konserwatystów i Reformatorów, bo to my przełamaliśmy na poprzedniej sesji plenarnej opór większości frakcji, przede wszystkim frakcji lewicowych, i w momencie, kiedy nie udało się na konferencji przewodniczących ustalić debaty w tej sprawie, która kończyłaby się rezolucją, poddaliśmy to po prostu pod głosowanie, wykorzystując fakt, że w poniedziałki po południu jeszcze nie wszyscy parlamentarzyści zjeżdżają się do Strasburga. Udało się w głosowaniu plenarnym uzyskać większość. Poza tym w takim głosowaniu, w którym posłowie muszą imiennie opowiedzieć się za bądź przeciw, jest im znacznie trudniej oczywiście blokować taką rezolucję. Więc duży, duży sukces naszej frakcji, pokazaliśmy skuteczność, ale rzeczywiście boli, że trzeba było aż dziewięciu miesięcy, żeby do takiej debaty w parlamencie doszło. I tak jak pan powiedział, rezolucje przeciwko Polsce czy przeciwko Węgrom regularnie mają miejsce w Parlamencie Europejskim. Był taki moment, że praktycznie na każdej sesji co miesiąc z tym się spotykaliśmy, a w przypadku Rosji już takiej, takiego entuzjazmu, szczególnie po lewej stronie sali plenarnej w Parlamencie Europejskim, nie widać.
To dopytam, panie pośle, bo wspomniał pan o tym przełamaniu oporu, zwłaszcza tych frakcji lewicowych. Z czego pana zdaniem ten opór przede wszystkim wynikał? No bo wydawać by się mogło, że to, co dzieje się na Ukrainie od dwudziestego czwartego lutego, a tak naprawdę od dwa tysiące czternastego roku, ale zwłaszcza po dwudziestym czwartym lutego, no to jest sytuacja absolutnie czarno-biała, absolutnie zero-jedynkowa. Wszystkie te zbrodnie, których dokonują Rosjanie, które, które śledzimy niemal każdego dnia w mediach, no wydawać by się mogło, że trudno o bardziej klarowną sytuację, a tymczasem rzeczywiście wielu europosłów miało problem z tą rezolucją. Z czego pana zdaniem to może wynikać?
Rosja od lat zarządów Putina inwestowała w rozmaite ruchy polityczne, partie polityczne i bezpośrednio w poszczególnych polityków. Z jednej strony budowała relacje ideologiczne, jest pewnym paradoksem, że ma świetne relacje zarówno z partiami lewicowymi, komunistycznymi bądź komunizującymi, gdzie odwołuje się do przeszłości, a z drugiej strony stara się budować też relacje z partiami konserwatywnymi, odwołując się do rzekomo konserwatywnych wartości, które Putin ma realizować w Rosji. Jak przyjrzymy się jego polityce w Rosji, to oczywiście okazuje się, że, że tak nie jest, to jest wielki fałsz. Dodatkowo dochodzi do tego zwykła korupcja. Bardzo wielu polityków w Europie, szczególnie zachodniej, jest na pasku rosyjskim, ponieważ jest uwikłanych w robienie interesów z przedsiębiorstwami rosyjskimi. No, były kanclerz Niemiec Schröder to koronny przykład, najbardziej znany.
Polakom, ale jest tych przykładów znacznie więcej. Były kanclerz Austrii, były premier Francji, była minister spraw zagranicznych Austrii i tak dalej, i tak dalej. To są wszystko politycy, którzy byli zatrudnieni przez koncerny najczęściej paliwowe rosyjskie i brali stamtąd olbrzymie środki finansowe. Zapewne też bardzo wiele pieniędzy było przekazywanych pod stołem, bo ja mówię tylko o tych kwest- o tych y, przepływach finansowych, które są oficjalnie zarejestrowane, ale przecież Rosjanie korumpują po prostu bardzo wielu polityków nielegalnie, więc y, to później y, oczywiście wpływa na postawę tych polityków, bo oni nawet jeżeli takie związki próbują zerwać, są szantażowani. Rosjanie to bezwzględnie wykorzystują. A my później musimy czekać, tak jak pan powiedział, dziewięć miesięcy, żeby tego rodzaju rezolucja była przez parlament przyjęta. Mam nadzieję, że tak się stanie w najbliższą środę.
To panie pośle, też oczywiście mam taką nadzieję, choć wydaje się w tym przypadku, że rzeczywiście będzie to głosowanie zakończone sukcesem. Ale zmieńmy temat. Pozostajmy jednak w Brukseli, w tematach unijnych. Dziś do Brukseli leci minister do spraw Unii Europejskiej Szymon Szynkowski vel Sęk w związku z Radą do Spraw Ogólnych, ale jak zapowiedział, będzie też rozmawiał z przedstawicielami Komisji Europejskiej. Rozmowy od, oczywiście będą dotyczyć Krajowego Planu Odbudowy. Minister Szynkowski vel Sęk już w ubiegłym tygodniu spotkał się z przedstawicielami instytucji Unii Europejskiej. Pytanie, panie pośle, bo minister Szynkowski vel Sęk mówi, że czeka, czy ta otwartość na dialog i na postęp w tych relacjach będzie też z drugiej strony, czyli w, ze strony Brukseli. Czy tutaj ta przestrzeń do porozumienia z Brukselą rzeczywiście występuje? Bo oczywiście chyba nikt nie wie, czym zakończą się te rozmowy, ale czy pana zdaniem jest szansa na odblokowanie Krajowego Planu Odbudowy dla Polski?
Pan minister jest w Brukseli już od wczoraj, przyleciał wieczorem. Mieliśmy w, wczoraj wieczorem okazję rozmawiać podczas takiej roboczej kolacji. Czy jest szansa? Oczywiście, dopóki się toczą rozmowy, w momencie, kiedy takie rozmowy się toczą, zawsze jest szansa. Ona zależy od dobrej woli politycznej. Myślę, że oświadczenia pana prezesa Kaczyńskiego, pana premiera Morawieckiego, misja samego ministra Szynkowskiego pokazują, że taka dobra wola ze strony Polski, polskiego rządu jest. Natomiast oczywiście musi być również dobra wola polityczna po drugiej stronie. To już jest znacznie bardziej skomplikowane. Po pierwsze, ta druga strona jest dość mocno podzielona. Mamy podziały wewnątrz samej Komisji Europejskiej polityczne między grupą chadecką a socjaldemokratyczną. Mamy rozmaite wpływy tych najważniejszych stolic europejskich na to, co robi Komisja Europejska, czyli przede wszystkim Berlina i, i Paryża. I tak naprawdę nasz problem bardzo często to brak jednego partnera, z którym można by było osiągnąć zadowalający obie strony kompromis. My często musimy negocjować z różnymi tak naprawdę komisarzami. Pani szefowa komisji von der Leyen nieco się z tych negocjacji w tej chwili usunęła. Zostawia je komisarzowi Reyndersowi, pani komisarz Jourowej. No cóż, bardzo często, gdy proponujemy zapisy na przykład przeniesione wprost z orzeczenia Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, które powinny w stu procentach, mówiąc potocznie, załatwiać sprawę, okazuje się, że są jeszcze kolejne jakieś dodatkowe warunki. Więc tutaj potrzebny jest, jest jeszcze trochę czasu. Myślę, że najbliższe kilka tygodni zdecyduje. My niedługo będziemy.
A czy, a czy panie pośle, nie ma, nie ma pan i Zjednoczona Prawica takich obaw, że pomimo ewentualnego potencjalnego porozumienia na końcu i tak możemy zostać oszukani, tak jak było to przy okazji likwidacji Izby Dyscyplinarnej? Beata Szydło wczoraj w rozmowie z portalem w polityce kropka p l mówi tak: niewątpliwie jednak ze strony Komisji Europejskiej byliśmy wielokrotnie oszukiwani, to na pewno daje do myślenia, czy kolejne ustępstwa będą skuteczne. Osobiście uważam, że nie. Ustępstwa nie, ale negocjacje, dialog, pokazywanie argumentów tak. No bo z jednej strony, panie pośle, jest to, o czym pan mówi, czyli to, że nawet jeżeli wskazujemy na pewne fakty, to one potem mają, to potem są piętrzone kolejne problemy. Z drugiej strony wczoraj na przykład agencja Reutera poinformowała nieoficjalnie, że unijni decydenci są na dobrej drodze do odblokowania miliardów euro w funduszach dla Węgier. Viktor Orban co prawda zgodził się na daleko idące ustępstwa, ale mówi się, że pieniądze dla Węgier mają zostać odblokowane, a na Węgrzech ta sytuacja pod względem praworządności i nie tylko, tak to eufemistycznie ujmę, no jest dużo gorsza niż w Polsce.
Polityka Viktora Orbana, który dla, dla dużej części polskiej prawicy był wzorem negocjacji z Brukselą, a dzisiaj kapituluje na całej linii, prezentując siedemnaście zmian ustawowych, siedemnaście punktów wynegocjował, takich właśnie czysto ustępstw w relacjach z Brukselą, pokazuje, że nie ma alternatywy dla rozmów. Oczywiście łatwo się doradza gdzieś tam z boku. Ja też nie biorę odpowiedzialności za działania rządu, bo nie jestem członkiem rządu. Natomiast przedstawiciele rządu muszą brać odpowiedzialność za swoje decyzje, bo ona wpłynie, te decyzje wpłyną na sytuację gospodarczą w Polsce. Dzisiaj, kiedy rentowność naszych obligacji czasem osiąga dziewięć procent, krótko mówiąc, kiedy zadłużanie się samodzielne jest bardzo, bardzo kosztowne, musimy zrobić wszystko, żeby pozyskać te środki. Nawet jeżeli ta misja ministra Szynkowskiego się nie uda, to wydaje mi się, że dużą wartością będzie pokazanie polskiemu społeczeństwu, że po naszej stronie była do końca otwartość i chęć porozumienia, a to Komisja Europejska podjęła czysto polityczną decyzję, żeby wpłynąć na wynik wyborczy w Polsce poprzez zablokowanie tych środków do wyborów. Bo nikt nie ma wątpliwości, tutaj wszyscy mówią w Brukseli, że te środki po wyborach będą odblokowane. Zresztą niezależnie od wyniku tych wyborów, oczywiście Platforma Obywatelska próbuje przekonać Polaków, że tylko ich zwycięstwo taki efekt przyniesie, ale tak, tak nie jest. Jeżeli Zjednoczona Prawica po wyborach utrzyma władzę, to Bruksela będzie musiała jeszcze bardziej ustąpić. Pamiętajmy również, że bo nie można głodzić finansowo, tutaj nawiązuję do słynnych słów niemieckiej eurodeputowanej wiceprzewodniczącej Parlamentu Europejskiego, nie można głodzić finansowo tak długo, tak dużego kraju, jakim jest Polska. Jeżeli rzeczywiście środki dla Orbana, dla Węgier zostaną odblokowane, to proszę, proszę zwrócić uwagę, jaką sytuację geopolityczną będziemy mieć w Europie. Kraj, który niesie największą pomoc dla Ukrainy, będzie mieć wciąż zablokowane część środków europejskich, bo co warto podkreślać, mówimy w tej chwili tylko o tym dodatkowym budżecie, Krajowym Planie Odbudowy. Ten regularny budżet jest niezagrożony i te środki już do Polski płyną, choćby w postaci dopłat bezpośrednich dla rolników. Natomiast Węgry, które w sprawie Ukrainy zachowują się no, nie do końca racjonalnie, blokując ustalenia dotyczące kolejnych pakietów sankcji, miałyby mieć te środki akurat w tym momencie odblokowane. Myślę, że to by postawiło Komisję Europejską w bardzo złym świetle. Sądzę, że politycy w Komisji Europejskiej zdają sobie z tego sprawę, więc ja widzę szansę na porozumienie. Nie chcę ich w tej chwili określać, tych szans, czy to jest poniżej pięćdziesiąt procent, czy powyżej, ale dopóki takie szanse choćby matematycznie istnieją, to należy z tej opcji skorzystać.
Choć z drugiej strony, panie pośle, trzeba pamiętać, że pomimo dziewięciu miesięcy już prawie wojny na Ukrainie, bardzo długo musieliśmy czekać na jakąkolwiek pomoc finansową dla, przeznaczoną dla uchodźców, jeśli chodzi o Unię Europejską, a i tak te pieniądze, które otrzymaliśmy, te siedemset milionów złotych, to kropla w morzu potrzeb. Wtedy też się wydawało, że pewne rzeczy są oczywistością, a jednak było inaczej. Ale panie pośle, chciałem jeszcze zapytać o jedną rzecz, bo czas naszej rozmowy dobiega końca. Jest pan prezesem Partii Republikańskiej wschodzącej w skład Zjednoczonej Prawicy, więc nie do końca będzie pan właściwym adresatem tego pytania, ale chciałem zapytać, czy ewentualny kompromis z Brukselą, jeżeli oczywiście nastąpi, pana zdaniem nie zachwieje koalicją rządzącą, nie zagrozi jej spójności? Nawiązuje oczywiście do relacji Prawa i Sprawiedliwości z Solidarną Polską, no bo Solidarna Polska bardzo ostro krytykowała politykę premiera Mateusza Morawieckiego i też te ewentualne negocjacje czy kompromis z Komisją Europejską.
Są oczywiście pewne różnice programowe między Solidarną Polską a resztą Zjednoczonej Prawicy, między Prawem i Sprawiedliwością czy moją partią, Partią Republikańską. Natomiast jestem przekonany, że gdy dojdzie do, gdyby doszło do ostatecznego porozumienia, to będziemy razem. Zjednoczona Prawica jest wartością. Każdy, kto chciałby ją rozbić, no, będzie musiał wziąć odpowiedzialność na siebie za oddanie władzy lewicy, coraz bardziej skrajnej lewicy w Polsce. Taka po prostu będzie konsekwencja, gdybyśmy zaczęli się dzielić i w konsekwencji na przykład wystartowali osobno w wyborach. Natomiast trudno mi w tej chwili komentować publicznie zachowanie poszczególnych partii w ramach wchodzących w skład Zjednoczonej Prawicy w momencie, kiedy nie wiemy jeszcze, na czym ten nowy kompromis miałby polegać, bo to są, bo to jest przedmiotem wciąż negocjacji, które między innymi tutaj pan minister Szynkowski w Brukseli prowadzi.
I tutaj postawmy kropkę. Moim i Państwa gościem, gościem poranka siódma dziewiąta był Adam Bielan, europoseł, prezes Partii Republikańskiej. Panie pośle, bardzo dziękuję za rozmowę i dobrego dnia panu życzę.
Dziękuję, dziękuję wzajemnie.
Siódma, dziewiąta. Gość poranka.